Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest recenzja zestawu turniejowego ze Schleich wycofany z roku dwa tysiące trzynastego do dwa tysiące czternastego z jeźdźcem i koniem. To tak, może najpierw zacznijmy od dodatków do tego zestawu, więc tak, mamy ogłowie, takie brązowe i do tego też siodło, też brązowe z czaprakiem niebieskim. O. Oczywiście czaprak i siodło też można zdjąć, więc tutaj już nie ma jakichś problemów. Tak one wyglądają. Dalej mamy jeźdźca, dziewczynę. U mnie ma na imię Łucja. E, ma włosy chyba blond, tak mi się wydaje. Jest ona ubrana w taki kombinezon, ale niebieski, który pasuje właśnie do tego siodła lub bardziej czapraka. Tak pod kolor. Ma ona buty do jazdy, ma też takie spodnie niebieskie, bluza też jest taka niebieska, gumka też bodajże. Natomiast ka- kask jest w kolorze takim właśnie brązowo-czarnym, tak w połowie. I tak ona wygląda. Tutaj jeszcze ma taką koszulkę białą pod spodem. Oczywiście ciuchów i tak dalej nie można ściągnąć, to już tak od razu mówię. Tak ona wygląda. I ostatnim jest koń o imieniu Judy, którą tak właśnie nazwałam z takiej gry na Robloxie, która jest taki horror, Judy, ale właśnie mi tak jakoś tak pasowało to imię do tej klaczy. Więc tak, klacz ona jest z maści takiej siwej lub białej, ale bardziej siwa, ponieważ ma takie przyciemnione chrapy. Ma ona założone na uszy nauszniki, też w kolorze niebieskim i owijki takie też w kolorze niebieskim. Bardziej to są właśnie takie ochraniacze, takie do skoków. Z czego nauszniki mają tutaj taki pasek czarny i to też kolor właśnie pasuje do siodła, bardziej właśnie do tego czapraka i do tej właśnie jeźdźca. Klacz ma takie brązowe kopytka, fajnie pomalowane. Ma wrzeźbione strzałki pędzinowe, jest podkuta. Jeśli chodzi o kasztan, to ona ich nie ma. Ma taką krótką, taką grzywę, bym powiedziała, e, taką ciemną. Tak samo ogonek. Jest ona przedstawiona w takim galopiku. Ciężko by powiedzieć w sumie. Na kus mi to nie wygląda, jest bardziej taki galopik <laughs> delikatny lub też kusik.
Ma czarne oczy, jak to u Schleich, wiadomo. Fajnie jest wyrzeźbiona, bardzo mi się podoba ten model. Dobrze jest pomalowana, nie ma jakichś tam domalowań, więc to jest akurat plus. No i to by było tyle. Jeśli chodzi o nauszniki i te ochraniacze, to nie można ich ściągnąć, więc to taki, no szkoda, ale no już trudno. Nawet fajnie to się prezentuje razem, choć szkoda, że nie można tego zdjąć, no ale cóż. I tak ona wygląda. Tak się prezentuje zestaw. Mi się on osobiście bardzo podoba. Mogę Wam go polecić, ja go kupiłam na Vinted. Też jeśli chodzi, czy zestaw jest fotogeniczny i tak dalej, no to jest fotogeniczny. Jak mówiłam wcześniej, kupiłam go na Vinted u osoby prywatnej. Tam myślę możecie znaleźć ten zestaw lub na O L X. No właśnie na stronach właśnie od osób po prostu prywatnych, bo na sklepach nie będzie tego zestawu, bo jest on wycofany z produkcji. No i tak on wygląda, ja osobiście Wam go polecam. I to w sumie było tyle. Ja się z Wami żegnam, do zobaczenia w kolejnym odcinku, cześć!